Nasz szpitalny oddział ratunkowy dzięki pomocy dyrekcji szpitala jest od niedawna w posiadaniu zestawu REBOA. Ale co to tak naprawdę jest REBOA? Czemu jest taka wyjątkowa? I dlaczego mamy nadzieję nigdy nie mieć okazji jej użyć? Jako Szpitalny Oddział Ratunkowy w Centrum Urazowym na Województwo Łódzkie bardzo często zaopatrujemy pacjentów z obrażeniami wielonarządowymi w stanie ciężkim. Jednym z najpoważniejszych powikłań obrażeń u takiej grupy pacjentów jest krwawienie, a niekontrolowane krwawienie w każdym przypadku prowadzi do wstrząsu, hipoperfuzji, czyli zmniejszonego przepływu krwi, przez tkanki mózgu i serca, a ostatecznie może doprowadzić do śmierci pacjenta. Wczesne zamknięcie aorty, głównej tętnicy naszego ciała, na odpowiednim poziomie pomaga zachować ukrwienie mózgu i serca, co ma kluczowe znaczenie dla dalszego przeżycia pacjenta. I tu właśnie wkracza REBOA, czyli resuscytacyjna okluzja balonowa, po angielsku Resuscitation Balloon Occlusion of Aorta. Występują trzy strefy na przebiegu aorty, w których umieszcza się balon od cewnika REBOA. Należy jednak pamiętać, że jest to jedynie tymczasowa metoda zaopatrywania chorego przed ostateczną interwencją chirurgiczną. Jest to sposób na zyskanie czasu i podtrzymanie funkcji życiowych chorego do czasu operacji. REBOA jest użytecznym narzędziem w leczeniu zagrażających życiu pourazowych krwotoków do jamy brzusznej u starannie wybranej grupy pacjentów. Jest tak naprawdę tylko terapią pomostową. Wymaga skoordynowanej pracy zespołu, tak aby przenieść pacjenta z oddziału ratunkowego poprzez ostateczne opanowanie krwotoku na sali operacyjnej i opiekę na intensywnej terapii.